Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, szachowy wujek YouTube'a. Witam was z kawką, czy też herbatką w dłoni, jak wolicie. Powiem wam szczerze, nie przyznawałem się do tego nigdy, ale lubię czytać wasze komentarze, szczególnie te eksperckie. Wiecie, jak ty mogłeś tego nie widzieć? Jak ty mogłeś tego nie zrealizować? Chłopie, widły miałeś, cóż za kompromitacja. Kolejny rywal w chipsach? Masakra. Jak ty wbiłeś te dwa sto? Słuchaj, byku. Nie wiem. Z Stockfishem, przyznam, przyznam się. Yy, tak samo gambity. Ktoś ostatnio napisał, że Gambit Stafford to gra na sztuczki i na wyższym poziomie już w ogóle nie ma to racji bytu, bo po prostu z pionkiem więcej białymi zostajecie i hejo. No nie do końca. Znaczy w klasyku, jeśli chodzi o partię tempem klasycznym, na poziomach już takich mocno zawodniczych, pierwsza kategoria i wyżej, może nie grają tego, ale w Blitzu nawet goście po trzy tysiące rankingu na Chess kropka comie w to grają. Ta partia jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Gość grający białymi ma trzy tysiące rankingu, jego rywal dwa tysiące osiemset. Czy trzytysięcznik da się nabrać na Stafforda? Zobaczymy. Siadajcie wygodnie, kawa, herbata, jedziemy. E cztery, E pięć, konie F trzy, konie F sześć. Szczał. I teraz skoczek C sześć. No, traktowany przez silnik jako po prostu niedobry ruch, ale to jest jak najbardziej znana idea. Idea jest taka, żeby przyjść tu, hetmanem może tu lub tu, skoczkiem albo tu, albo tam, atakować punkt F dwa, punkt H dwa przed bądź też po roszadzie. W każdym razie to są złożone idee, nawet nagrywałem taki filmik, gdzie pokazywałem, ile razy można dostać w trąbę przy niedokładnej grze, że hej, i to pewnie i tak nie wszystko. No ale tutaj wiadomo, gość grający białymi wie, co robi, D trzy, gra sobie goniec C dwa, no mój prep, moje ustawienie gra. H pięć z ideą oczywiście przyjścia skoczka, H trzy, nie przyjdziesz tym skoczkiem i tyle. Hetman D cztery, jest groźba. Można zagrać goniec C trzy, tylko trzeba zobaczyć, co później, nie? Co później. Jakieś tutaj straty, straty w strukturach, właściwie jakieś takie brzydkie pioneczki, ale nic się nie dzieje, jakiś koń C cztery, być może hetman zawczasu już E pięć. To była jakaś linia na pewno, to, to, to goniec C trzy. Tutaj jednak wydaje się, że roszada jest ruchem. Wierzcie lub nie, wieża F jeden też jest ruchem, broń oczywiście F dwa. No i nie stoimy na tym takim przeklętym związaniu, które już po roszadzie się tu ustawia. Druga sprawa jest taka, że jakby udało się otworzyć linię H, to tam często jest problem z linią H. <laughs> Wiecie, co jest grane, nie? W sensie król jest w klateczce, jest zamknięty i bywają problemy. Jak będzie tu, zobaczymy. No skoczek G cztery, no to, to można na pamięć ustawiać to wszystko. No białe wzięły, nie musiały tego bić, chociaż presja na F dwa była dosyć mocna. H G, H G. I pytanie, co grać? A No goniec C trzy pewnie można cały czas. Pytanie, czy bicie na B dwa byłoby wtedy dobre, czy po prostu jakiś tam hetman E pięć z ideą o Mateusza, nie? Jak najbardziej to są opcje. W partii G trzy G trzy okazuje się niezłe. Dlaczego? No bo hetman E pięć już nie grozi matadorem. Bo na przykład, jeżeli teraz C trzy, żeby, nie wiem, wygonić hetmana, być może już się nie bać o punkt B dwa później po goniec C trzy, to hetman E pięć. I ktoś tu powie, no ale to przecież na widły się nadziewasz. No oczywiście, to jest fakt. Tak jak faktem jest to, że dostajesz mata białymi niestety. Więc G trzy poszło. No to hetman E pięć anyway. I teraz pytanie, co grać? No, kawka, herbatka, łyczek, proszę bardzo. Co byście zagrali tu? No Marian, ja to bym tego hetmana jeszcze raz napadł. No możesz, możesz. Nie wybronisz się przed matem. Możesz nawet Bregenza zatańczyć. Może się nie udać. Okej, to czekaj. To co ja mam grać? No to słuchaj, byku, to ja bym tak naprawdę zagrał jednak C trzy z tą ideą, wiesz, D cztery. No to też niedobre, bo dostajesz mata. Bang! Chodzi o związanie, jest przypięcie, pionek nie kontroluje tego pola. Czyli można powiedzieć, że taki mat tutaj schodkowy na swój sposób. Kurczę, bele. No, trzeba zagrać jedyny ruch. Jaki? Równo przeciwko temu, jak i temu. Eee, broniący. Król G dwa. Teraz bronimy tu. Rozwiązujemy się przede wszystkim. A na to mamy wieżę H jeden. Ok? No i wydaje się, że koniec ataku. Białe się wybroniły, a tu nagle, ni stąd, ni zowąd. Cóż za uderzenie, goniec F dwa, niepoprawne poświęcenie gońca, moi drodzy. Niepoprawne, tylko że to jest blitz i na, tak naprawdę jak się bronicie, to jest trudno, bo ta ścieżka, ta linia obrony jest dosyć wąska, łatwo się pomylić. Pytanie do was. No chodzi o to, żeby tutaj się dostać, nie? Pum! Z Mateuszem, więc trzeba tego gońca przyjąć. Pytanie do was, tak czy tak? W partii poszło wieża bije F dwa. No niestety, niestety, nie jest to ruch dobry. Dlaczego? Bo to zabiera królowi ucieczkę. Lepsze było królem, chociaż bardziej intuicyjne moim zdaniem jest wieżą, nie wiem czemu. Chodzi o to, że jak król by zbił, król by zbił, bo to jest wieża H dwa, niby straszne, ale król sobie zmiata tędy. I po bęk mamy tu. Aha, i co? No wiadomo, hetman H trzy, jeszcze pogrozimy troszeczkę, jakieś G trzy, G dwa, ale prawdopodobnie będzie można się skonsolidować tutaj. Wiadomo, łatwo się mówi, tak, nie swoimi bierkami łatwo się rozporządza. Natomiast bicie wieżą, proszę jakogo, to jest odcięcie królowi ucieczki. Cięcie królowi ucieczki. Nie skitramy go na D dwa. No bo co teraz następuje? Hetman H pięć. Jedyny ruch, który trzeba zagrać. No i grozi, no grożą nieprzyjemne rzeczy. Grozi coś takiego. Bum. Bum.
I bum. Jakieś ma maty, maty, po prostu maty. Maćki, maty, maciusie, matadory. <laughs> Dużo jest tych określeń. Po prostu checkmate. Więc wieża jest problemem. No to wieża F cztery. Bum. I teraz jak już przyjdzie hecio, to będziemy sobie spitalać tędy. No i przyszedł H dwa. Król F jeden. Jak to ubić? Bicie na G trzy. Groźby są. Są groźby. No grozi mat. <laughs> Cały czas trzeba te groźby, kurczę, omiatać wzrokiem i reagować, przeciwdziałać. Białe znalazły wyjście przed matem. Nie wiem, czy, właściwie obronę przed matem. Nie wiem, czy wy też jesteście w stanie to znaleźć. Tym posunięciem jest goniec F trzy. Jesteśmy w stanie oddać figurę, ale bronimy pola H jeden. W partii, słuchajcie, nie ma bicia, tylko jest wieża H dwa. Wieża nie patrzy, no to grozimy teraz matem na F dwa. Ileż ty groź mata tutaj? <laughs> To jest coś niesamowitego. Ym, I co dalej? W partii hetman E dwa. No już tak troszeczkę desperacko, chociaż jeszcze, jeszcze są ambitne próby e, rozładowania napięcia poprzez oddanie materiału. Bo jesteśmy do przodu, więc chcemy trochę zwrócić. E, pytanie, czy hetman E jeden nie jest dobry? No okazuje się, że nie, bo jest H trzy i posłuchajcie, król G jeden. Bicie. Nie wybronisz się przed matem po prostu. Nie wybronisz się przed matem. Możesz jeszcze zagrać na jakieś tam D dwa chwilowo, no ale to po prostu nastąpi nawet chyba strzał na D dwa po prostu i, i, i tu, więc kiszka, kiszka. Kurczej bele, no to co? Co, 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 co tu grać? No właśnie, ciężko jest. A jakbyśmy na przykład tak zabili, słuchaj, no to <laughs> wiadomo, że to pole jest problematyczne. Okej, no to hetman E dwa. I co ciekawe, czarne nie zbiły tego hetmana, tylko zbiły sobie tak. Okej? I tu by się wydawało, że po takim biciu jest okej, wszystko się trzyma. Rozładowujemy napięcie, jak wymienimy hetmany, no to mamy nawet, nawet lepszą. Tylko że jeżeli to by nastąpiło, nie? W sensie, że nastąpiłoby, moi drodzy, strzał i to, no to wtedy jest goniec H trzy. Ależ tutaj jest niemożliwie. Zasłona jest jedyna. Jest, moi drodzy, E dwa w ogniu. Kurczę, ależ tutaj gryzie go. No zaskoczony chłop absolutnie tutaj. Złe odbicie wieży się tłumaczy. Partii oddanie jakości hetmana za wieżę. Ale to przed matem, znaczy przed matem uchrania, ale nie ocali cię w partii. Dlaczego? No bo jest strzał, wieża zbiła sobie F trzy, no i goniec G cztery. Wisi wieża, a tak naprawdę problematyczny jest ten punkt. Bo jak wieża odejdzie, chociażby i tu, to jest cyp, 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 cyp. Cyp, cyp. Jeszcze tutaj taka szybka próba na zasadzie wieżę ci tutaj zdobędę w rogu, ale długa rolka i G G. <laughs> Ale zobaczcie też tutaj jeden moment, żebym nie zgubił wątku. Czy na przykład nie można było... Hmm, czekaj. Teraz zagrać tak.
No nie można. <laughs> Już wiesz czemu. No coś niesamowitego. Złe, złe odbicie. Odbicie wieżą przegrywało. Odbicie królem było bezpieczniejsze, bo król się udawał na D dwa finalnie. Też tam oczywiście cisnęły, cisnęły e, czarne, ale, ale można było się wybronić. No Stafford jest mocny, jest tricky, jest bardzo agresywny, jest, ym, ma bardzo szeroką gamę różnych motywów. Oczywiście one się tam splatają w jakieś tam znane paterny, nazwijmy to, wzorce, ale jest, jest niebezpieczny. Jest niebezpieczny. Kim był w ogóle ten słynny Stafford? Czy to jest miejsce jakieś? Nie wiem, dajcie znać.